Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogasku. Dzień dobry. E, dzisiaj mamy czwarteczek już. Jeszcze dwa dni, piąteczek, sobota i mamy niedzielę wolną. Wow, i, u, wow, u, a dzień, jeden wolny dzień, niedziela wolna. Hu, hu, hu. Patrzcie, Kleo, patrzcie. Kleunia, Kleunieczka. Dzień dobry, Kleo, przywitać się Kleo poproszę. Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Patrzcie, patrzcie, patrzcie ją. Patrzcie ją, patrzcie ją, patrzcie ją. No, dzień dobry kochani, witajcie w nowym dniu. Ja was chciałam przywitać pięknym y, moją facjatą na oporanku. Y, I co, ja uciekam do roboty, no tak jak zawsze, no nic innego. Także widzimy się, słuchajcie, po pracy y, i zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie, co pokaże i co się wydarzy fajnego albo i niefajnego. <laughs> Zobaczymy. Także kochani, ja uciekam i do zobaczonka już po pracy. Hejka kochani, witajcie już po pracy. Słuchajcie, ja wróciłam i ja się zdrzemłam i ja teraz taka trochę w szoku byłam, <laughs> jak się obudziłam. Ale przed y, położeniem się, słuchajcie, wstawiłam sobie warzywka na sałatkę warzywną i chcę sobie tą warzywną sałatkę zrobić. I teraz ją będę dokańczać, słuchajcie. Już tutaj mam y, marchewkę z ziemniaczkami, tutaj mam jajeczka, tutaj mam por, kartofelki. A jeszcze ogórki muszę wyciągnąć. E, mam groszek. Kupiłam takie mniejsze trzy dozy, bo wiecie co, ja dużo groszku nie chcę nigdy używać, bo później mam problemy ze strawnością, jak wiadomo, fasola i takie tam różne e, mi nie bardzo, słuchajcie, służą. Dlatego ja chcę tego da- malutko dać. Takie fajne, małe właśnie mm, dozy. Dozyczki były. O Boże! Ja teraz jestem cztery dni sama, nie? Trzy w sumie, no, do poniedziałku. Eee... No i mówię, zrobię sobie na te trzy dni tą sałatkę, bo ja tak, wiecie, też nie jem nie wiadomo czego. Obiadów sobie też tak robić ogólnie nie chcę, bo ja tak, ja to tak nie bardzo, zwłaszcza że jestem teraz przed okresem, także apetyt u mnie jest bardzo lichy. Eee, I mówię, taka sałatka będzie najlepsza, wiecie. I ja mam w tej sałatce naprawdę tylko y, marchewkę, ziemniaczek, ogórek, jajko, y, jabłko, seler i słuchajcie, jajka mówiłam. I to wszystko. Aha, no i troszeczkę dam tego groszku. Ogólnie byłoby jeszcze więcej w kraju, ale uuu. Na przykład na święta to tam wiadomo, jeszcze można pietruchę, seler i w ogóle, i w ogóle, ale ja dzisiaj tylko mówię dla siebie to takie podstawy. No i idę sobie zrobić teraz tą sałateczkę, słuchajcie. I odezwę się do Was, jak już ją zrobię. Gotowa!
Kochani, ja już jestem po kąpieli, słuchajcie. I właśnie sobie będę zajadać kolacyjkę. Mam dziewiętnastą godzinę. Włączyłam sobie Netflix. Mój serial, <clears throat> którego w sumie nie mogłam z Gregorem oglądać, bo tam było już sześć sezonów. A ja jestem właśnie na szóstym sezonie i jakby on jeszcze ze mną miał oglądać to wszystko od początku, nadrabiać to za dużo. No i sobie zrobiłam, słuchajcie, teraz Netflix y, wieczór, czyli chill Netflix i sałatkę mam i sobie za chwilkę zjem. I słuchajcie, tak mi jest dobrze. Jeszcze sobie spiłowałam farbę tylko, ale nie robiłam nowych paznokci, tylko sobie spiłowałam y, ten kolor i nałożyłam zielony. Dlatego nie nagrywałam, bo chcę wam pokazać, jak będę robić je, o co tutaj chodzi z tą bazą, jak to się robi, bo to trzeba mieć taką małą lampę przed tym, jak się wkłada do tej dużej. Także to jest y, trochę inna praca, ale sobie tylko spiłowałam ten ciemny kolor i sobie zrobiłam tutaj róż, a tu zieleń. <laughs> Lubię, często mam takie. Także to są dalej te same paznokcie, tylko kolor sobie zrobiłam. No. I co? I się wykąpałam już. E, zrobiłam sobie też bronzer. Teraz sobie załączam serial. Mam ciszę, mam spokój. Godzina dziewiętnasta, bo chciałabym dzisiaj o dwudziestej pierwszej iść spać. Wszystko sobie naszykowałam do pracy na jutro, bo o czwartej pięćdziesiąt wstaję. I sobie porobiłam fajnie ten, e, jak to się mówi. Porobiłam sobie już wszystko, żeby teraz odpoczywać, moje kochane. I, yy, i co chciałam mówić? No, i jutro jak wrócę z pracy, to mam ten sam plan. Znaczy na pewno posprzątam, porobię coś, nagram też jutro vloga, ale ten, ale też taki luzik właśnie, nie? A zwłaszcza jak wiem, że jest niedzielę wolne, no to sobie jutro mogę tu posiedzieć. I sobie pomyślałam, że sobie kupię jutro może kurczaka, albo, yy, albo skrzydełka, albo udko i sobie do sałatki zrobię, bo uwielbiam z sałatką jeść kurczaka. No, może pomyślałam, czy sobie nie zrobić sernika. I też bym miała później na niedzielę, na poniedziałek, na wtorek, a Gregor ma cały tydzień urlop, jak wróci w poniedziałek i ja jestem w poniedziałek w pracy, a później mam też wolne wtorek i środę, bo w wtorek mam termin u lekarza, a w środę em, mamy wolne, to może byśmy też mieli sernika i w ogóle, no tak sobie pomyślałam dzisiaj, że co by sobie tu zrobić. W ogóle dzisiaj rano strasznie się źle czułam. Miałam straszne mdłości. Tak mi było źle, słuchajcie, że już byłam o ciut, ciut yy, od po prostu, że tak powiem, od odpalenia się na miesiączkę, wiecie. Ostatnio mi się tak stało, że ja w ogóle człowiek się zmienia i my też się zmieniamy, nie? I nasze ciało się zmienia. I jest u mnie teraz na przykład tak, że ja nigdy ogólnie nie czułam tego, że dostanę miesiączkę.
Nie miałam jakichś tam objawów wielkich, poza tym, że jak ten okres przyszedł, to miałam po prostu pierwszy dzień ból, nie? Norma. A teraz mam tak, że słuchajcie, zmieniło mi się na tyle, że mam objawy takie jak bardzo piersi mnie bolą. Znaczy w sensie czuję takie napięcie piersi. Nigdy tego nie miałam. Dziewczyny zawsze mówiły, że jak mają okres, to odczuwają to po piersiach. Ja zawsze mówię, jak wy to odczuwacie? Teraz ja to odczuwam, <laughs> więc już teraz wiem, o co chodzi. I to jest zawsze tak właśnie dwa trzy dni przed okresem. I jak mnie te piersi bolą, to wiem, okej, idzie okres. To jest takie naj, najczęstsze moje, wiecie, aha, okres idzie. No i dzisiaj miałam te mdłości. Teraz ogólnie mam też mdłości na przykład przez jeden dzień. Ale to są tylko mdłości, nic takiego, nie? No, a kiedyś na przykład nie miałam <laughs> takiego czegoś. Ale wiadomo, człowiek jest starszy i hormony się zmieniają i my się zmieniamy, my dojrzewamy, my się też starzejemy. Także wszystko się zmienia, nasze ciało też się zmienia. No i też z czego się cieszę, to to, że mam regularne te miesiączki i mam właśnie normalne symptomy, jak każda kobieta. Kiedyś tego nie miałam. Miesiączki też miałam rzadko i to mnie tak strasznie, wiecie co, dobijało, bo czekałam nieraz po pięć sześć miesięcy. Tak mój organizm funkcjonował, ale to wszystko było przez zaburzenie mm, ogólnie hormonalne ze stresu i, i że żyłam w złym, jak to się mówi, w ciągłym stresie, w napięciu, w lękach i to dlatego tak się działo. Teraz się wszystko unormowało już od dłuższego czasu. Także cieszę się, że zaczęłam nad sobą pracować i słuchajcie, chyba po dwóch latach, jak tak właśnie w swój rozwój taki osobisty weszłam, zaczęłam więcej uwagi sobie poświęcać. No to później z czasem, z czasem, ale to też nie od razu, bo to jakoś trwało po około roku, e, zaczęły mi się też właśnie hormony, słuchajcie, układać. I to było dla mnie takie, wiecie, yy, bardzo wielkie szczęście, bo osoba, która ma normalnie, regularnie miesiączki, nie wie, co to znaczy yy, tak strasznie cierpieć i właśnie, wiecie, ja też brałam specjalnie tabletki, hormony, to jeszcze chodziłam ciągle do lekarza i no to był taki ciężki okres w moim życiu, ale teraz jak to wszystko jest naturalnie, jak to wszystko się poukładało, jak to wszystko naturalnie yy, przychodzi tak jak powinno, to to jest wielka ulga, gdzie człowiek wie, że co miesiąc jest wszystko w porządku, że hormony są w porządku i działają. No, także powiem Wam, no. I jeszcze był komentarz od jednej z Was, która napisała, jak fajnie, że Gregor Ci pomaga, że sobie nawzajem pomagacie. I osoba pod tą dziewczyną napisała, no tak chyba wygląda normalny związek. I Ci powiem, kochana, że nie. Nie dla każdego. Wiesz, ym, nie każdy był w normalnym związku. Dla mnie to też jest nowość i dla mnie to też jest yy, coś innego, gdzie jest zdrowa relacja i gdzie jeden na drugim polega. Dla osób, które nie przeszły yy, związków okropnych, nieokropnych, niezdrowych relacji i tak dalej, to Wam szczerze gratuluję z całego serca, bo Chyba nie ma nic gorszego właśnie jak przebywanie w związku niezdrowym. Z tego względu, słuchajcie, że to nie chodzi tylko... Relacja z partnerem ma tak wielki wpływ na nasze życie i na nasze samopoczucie i na nas samych, że chyba nie ma nic gorszego. Bo żyjemy z tą osobą dwadzieścia cztery na dobę, planujemy swoją przyszłość, ufamy, wierzymy, oddajemy się i tak dalej, i tak dalej. Więc powiem Wam szczerze, że jak się żyje z kimś właśnie w niezdrowej relacji, to nasze życie upada, nie? I dla mnie na przykład też jest nowością to, <laughs> że można na sobie polegać, że można komuś ufać i że można na, na takiej zasadzie, że można być tak szanowanym przez drugą osobę i tak dalej, nie? Także to też jest wielka praca, bo wyjście z takiej relacji nie jest łatwe yy, dla osób, które wchodzą później w zdrową relację. Także trzeba też dużo nad sobą pracować i to nie jest takie hop siup, yy, żeby to wszystko dobrze też funkcjonowało, bo to jest bardzo dużo wątpliwości, jest bardzo dużo y, ochoty ucieczki i tak dalej, a powiem Wam, że to nic nie da, to nic nie zmieni, bo z nikim się nie uda innym, po prostu trzeba nad sobą pracować we dwójkę i wtedy też się widzi, czy ta osoba nas właśnie w tym wszystkim z, wiecie, dopinguje, pomaga i czy można z nią y, właśnie przez życie iść, nie jak jest tylko pięknie i kolorowo, ale również jak jest trochę ciężej. To jest bardzo ważne, nie? Żeby tą relację budować właśnie od takich dobrych fundamentów i sprawdzać pod każdym względem tą osobę na zasadzie, czy się dogadujemy, czy dajemy sobie radę, czy jeden drugiego z drugim wytrzyma i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważne. No ale dobra, nieważne. No, także powiem Wam, że dla mnie to też, yy, dla mnie to też jest nowość. <laughs> Tak, tak tylko wiecie, napomknę. Dobra, kochane moje, ja idę sobie teraz zjeść i oglądać y, szósty sezon tego River, y, River, y, River, River. Jezus, zawsze zapominam. Virgin, Virgin River. Przepiękny serial, oglądałam go od lat. Co roku są y, nowe sezony i jestem na szóstym, pierwszy odcinek, także cieszę się, że sobie w ten weekend ten serial zakończę. Także kochani, na dzisiaj będę kończyć. Wiem, że dużo się może nie działo, ale taki mój dzionek właśnie przeleciał i tyle porobiłam sobie, ile, na ile mogłam. Ale też trochę, mówię Wam, nie czułam się za dobrze. Ale taka trochę jestem, no tak wiecie, na brzuchu nie fajnie, no czekam na ten okres. I tak jestem taka trochę osowiała też, zmęczona, szybko śpiąca. Dlatego dzisiaj też chcę iść o dziewiątej już sobie spać, żeby jutro w pracy te osiem godzin wytrzymać i, i przepękać i żeby było jako tako.
Cieszę się, że sobie zrobiłam tą sałatkę, <laughs> że kupię sobie jutro yy, kurczaczka. No i sobie fajnie zjemy. Jutro się odezwę do Was, więc jutro widzimy się w nowym vlogu. Dzięki za dzisiaj, kochane moje. Trzymajcie się cieplutko, zdrowiutko i dzięki, że jesteście z całego serducha i widzimy się w następnym vlogu. Pa, pa!